Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. Dzisiaj w kalendarzu niewiele danych, ale tak, najpierw Wielka Brytania, dzień wolny, majowe święto markowe. Stany Zjednoczone, Dzień Pamięci, też dzień wolny. Potem mieliśmy z Japonii sprzedaż detaliczną, w nocy publikowaną, wystąpienie szefa Fed Jamesa Bullarda. Dzisiaj rano ze Szwajcarii indeks Instytutu KOF. O 14 bardzo ważne dane z Niemiec, inflacja konsumencka i 14:30 z Kanady saldo rachunku bieżącego. Przechodzimy do głównych instrumentów. Mamy tutaj szczyt tegoroczny na poziomie 2105. Myślę, że w krótkim terminie próba przełamania tego oporu się nie uda. Mówię o trwałym przełamaniu. Potem po zakończonym ruchu wzrostowym z poziomu 2022 można spodziewać się ruchu w dół. Gdy potem dojdzie do przełamania wsparcia na poziomie 2080, powinien mieć sygnał do spadków w rejon gdzieś około 2030. To jest taka perspektywa wielosesyjna. DAX. Na DAXie, a to oczywiście to są jakieś stare prognozy. Na DAXie wygląda na to, że zaatakujemy opór na poziomie 10 500 i dopiero po nieudanej próbie przełamania tutaj tego poziomu <clears throat> czeka nas ruch w dół. Na polskim rynku oczekuję ruchu do oporu silnego na poziomie 1880. Na wykresie euro-dolara wciąż możliwa jeszcze jest kontynuacja fali czwartej, która zaczęłaby się tutaj tydzień temu we wtorek, ale rynek musi bardzo szybko wrócić powyżej tutaj właśnie tego dołka z wtorku. Wtedy po takiej dużej korekcie rynek będzie gotowy do dalszego ruchu w dół, do wsparcia w rejonie 1.10, 1.10.50. W przeciwnym wypadku, jeśli się okaże, że nie uda się powrócić powyżej wtorkowego dołka, rynek będzie dalej schodzić w dół i dopiero w rejonie 1.10, 1.10.50 zobaczymy poważniejsze odreagowanie i to będzie odreagowanie spadków z tego rocznego szczytu, które może potrwać wiele sesji. Przejdziemy do sytuacji na polskich walutach, na polskiej walucie. <clears throat> W krótkim terminie czekają nas tutaj wzrosty w kilkusesyjnym horyzoncie czasu. Teraz tak. Jeżeli na wykresie euro-dolara będziemy mieli falę czwartą, no to tutaj też powinniśmy mieć jakąś poważniejszą korektę i dopiero potem w dłuższej perspektywie rynek ruszy w górę. Następnie co na euro-złotówce? Tutaj mamy wsparcie silne na poziomie 4,36. W dłuższej perspektywie oczekuję wzrostów. Złoto. Tutaj mamy przekroczenie ważnego wsparcia w rejonie 1211 dolarów. Jesteśmy na poziomie 1200. Psychologiczne wsparcie. Możliwe, że strona popytowa zmobilizuje się i dojdzie do odbicia. Odreagowanie mielibyśmy spadków z tego szczytu. Potem w dalszej perspektywie możliwy byłby jeszcze jeden ruch w dół i dopiero w dłuższej perspektywie należałoby spodziewać się poważniejszego ruchu w górę. No i na koniec tutaj na wykresie cen ropy mieliśmy tak w czwartek spadki, potem mamy odbicie korekcyjne, myślę, i w dłuższej perspektywie powinniśmy oczekiwać tego, że zjedziemy do wsparcia w rejonie około 47,40. Oczywiście warunkiem tego jest to, żeby doszło do przebicia tutaj tego <clears throat> lokalnego dołka. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.